W tym roku po raz czternasty odbył się konkurs na tradycyjne potrawy i najpiękniejsze kompozycje wielkanocne. Tym razem smacznie i kolorowo było w Domu Ludowym Jarzębina w Trzebieniu.
Ten konkurs ma już długą historię, ponieważ to jest czternasta w roku bieżącym edycja konkursu i ona również zaowocowała w tym roku dużą ilością kół, które biorą udział.
To jest wspaniała impreza, którą miałem okazję poznać w zeszłym roku. Muszę powiedzieć, że pół Polski mi zazdrościło rozkoszy smakowych, które miałem okazję doznać i zobaczyć. I myślę, że to jest ważne, kultywowanie pewnych tradycji, wartości, przekazywanie tego młodym ludziom.
Do konkursu stawiło się dwadzieścia sześć kół gospodyń wiejskich z całego powiatu bolesławieckiego.
Liczna obecność kół gospodyń wiejskich na tegorocznej edycji konkursu świadczy o tym, że on jest potrzebny, że tego potrzebują i ludzie, i koła gospodyń wiejskich, żeby pokazywać tą trudną sztukę i kompozycji wielkanocnych, i potraw wielkanocnych, po to, żeby pokazywać swoje umiejętności, te kompetencje, których się nauczyli funkcjonując w kołach gospodyń wiejskich.
Jest to niezmiernie potrzebne z kilku powodów. Po to, żeby kultywować tradycje, a akurat na powiecie, na terenie powiatu bolesławieckiego jest co kultywować, bo przecież przyjechali tu ludzie z różnych stron, nie tylko Polski, ale i Europy. Każdy przywiózł z sobą pewne tradycje, zwyczaje, potrawy.
Podczas spotkania wręczono także nagrody w konkursie na kompozycje wielkanocne. W kategorii do lat szesnastu przyznano sześć równorzędnych nagród. W kategorii powyżej szesnastu lat komisja postanowiła przyznać nagrody i wyróżnienia. Pierwsze miejsce przypadło Justynie Wieczorek z Kraśnika Górnego oraz Markowi Fijałkowskiemu z Łazisk. Drugie miejsce zajęły Jadwiga Andryjewicz z Dąbrowy Bolesławieckiej i Stanisława Witwicka z Kraśnika Dolnego. Nagroda za trzecie miejsce powędrowała do Barbary Warmus z Łąki.
Wszystkie strojki były tak piękne i należała im się nagroda. I ocenianie to jest taka, taki los na loterii dla tych, którzy przynoszą swoje dzieła, z tego względu, że naprawdę jest taka różnorodność. Stosują już w tej chwili uczestnicy różnego rodzaju techniki, takie, których jeszcze na przykład nie widziałam. I głównie, jeśli chodzi o dorosłych, to wzięliśmy pod uwagę te dzieła, które są po prostu oryginalne, nietypowe, takich, których jeszcze nie widzieliśmy i zastosowane są również jakieś bardzo ciekawe techniki.
Jury w kategorii kompozycji wielkanocnych brało pod uwagę przede wszystkim oryginalność. Wśród wielkanocnych smakołyków przygotowanych przez koła gospodyń królowały tradycyjne przepisy wielkanocne, ale były także całkiem oryginalne i powszechnie mało znane potrawy.
Mają oceniać potrawy. Wygląd stołu każdy dochodzi, bo wiadomo, że teraz pomysły są różnorodne, ale sma- walory smakowe, no wygląd też no jak tego, ale najważniejsze są walory.
No na stół Wielkanocy podstawa, żurek, y, pieczeń z królika, przepyszna babka, no i mięso, karczek i łopatka y, w winie, tarta jajeczna, także to są takie nowe, nowe potrawy, no, nowo przy, no, nowymi smakami do, do, tak jakby do, doprawiane, o, można tak powiedzieć.
Na pierwszym miejscu stawiamy gniazda przepiórcze. Są, to jest pierwsza, widzę chyba, pierwsze danie, nie widziałam tutaj nigdzie. Później jajka faszerowane, trzy rodzaje, kaczka faszerowana z owocami,
Owocami, jabłka, śliwki.
Śliwka, śliwki, morele, e, żurawina.
Nie są to wymyślane potrawy, są na podstawowych produktach bazowane. Jednak w naszym rejonie preferowana jest inna potrawa wielkanocna, nie żurek, jest tak zwane smażone wszystkie potrawy razem, ale do konkursu jest żurek, więc przygotowujemy żurek.
Generalnie myślimy o, o przygotowaniu stołu wielkanocnego w okolicy gdzieś tak około miesiąca czasu wcześniej. Powstają różne pomysły, koncepcje, wymieniamy się doświadczeniami, do, do jakimiś pomysłami, spotykamy się następnie wspólnie i organizujemy to. Sprawia nam to dużą przyjemność oczywiście.
Ja wracam e, do korzeni, z czym u nas się Wielkanoc kojarzyła. Pisanki, malowanie pisanek i e, u nas była szynka w kapuście, nie było barszczu. Tutaj już weszłam do barszczu, ale szynka w kapuście u mnie była od lat, bo to jest w korzeni, jestem, pochodzę z Górali Czadeckich i ta kapusta, szynka w kapuście zdobywa zawsze nagrody, nawet na e, e, Dolnośląskim.
U nas dziś jest przepyszny pasztet z dzika. Pasztet z dzika, jest mazurek naturalnie, baba drożdżowa również i jajka faszerowane pieczarkami, awokado, bar, żurek wspaniały, ćwikła, chrzan, co dusza zapragnie, wszystko mamy.
Zwycięstwo w konkursie na tradycyjny stół wielkanocny oraz tradycyjną potrawę wielkanocną przypadło paniom z Koła Gospodyń Wiejskich w Żeliszowie. Drugie miejsce zajęły Ocice, a trzecie Bożejowice-Rakowice. W konkursie na najpiękniejszą palmę zwyciężyło koło z Dąbrowy Bolesławieckiej, Zebrzydowej, Wykrot, Łazisk i Mierzwina. W konkursie senatora R P Jana Michalskiego na najlepsze słodkości zwyciężyły panie z Łazisk, Żeliszowa, Ocic, Zebrzydowej i Wartowic, które w nagrodę pojadą do Warszawy, do Sejmu i Senatu. Impreza była współorganizowana przez Powiatową Radę Kół Gospodyń Wiejskich w Bolesławcu, Powiat Bolesławiecki oraz Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Kruszynie.